Hejka. Zobaczcie, jakie zbiory. Kalarepki, patisonki. Były jakieś tam brokułki, się okazało, że rosną. To pozrywałem, będzie na wywarek. Górasy mi trochę poprzerastały. No ale wiadereczko jest. Co drugi dzień miałem zbierać, ale wczoraj nie miałem do czego. Cukinki pozbierałem. To nie cukinia, to ten kabaczek. Ale super już. Te pierwsze trzeba zrywać wcześniej. Jakoś tak nie bardzo chcą rosnąć. Ta jakaś trochę zielonkawa się zrobiła. Ale jest tego, kurde, z 10 kilo. Jak nie lepiej, nie? Także kurde, powiem wam, że sierpień nastał, miesiąc obfitości. Jest pięknie, patrzcie, co tu się dzieje. Kapustki te pekińskie, nie nie. Patrzcie, tam się już główki wiążą. Tu coraz większe. Gdzieś tu widziałem takie całkiem, całkiem już, ale jeszcze nie do zrywania. No, na nią trzeba będzie jeszcze poczekać. No ale kapusta rośnie nieźle, nie? Myślałem, że to nic nie będzie, bo patrzcie, to wszystko objedzone. Ale to wiecie, kapusta nie lubi miejsc nasłonecznionych. Słoneczko cały czas parzy. Z rana tylko mają cień od tej gruszy. Bo tam za gruszą wychodzi słoneczko. O, tam dokładnie. Nie? Tak jak te konary widać, to stamtąd słoneczko wschodzi. Z rana mają trochę cienia, a później w pełnym słońcu. A tu patrzcie, jaka niespodzianka. Kurde, kalafiorek. Ja myślałem, że to taka sama brukselka. A się okazuje, że tego kalafiora trochę jest. Dobrze się czasem pomylić, bo to miła niespodzianka. Już niektóre znikły, zjadłem. Co prawda takie, nie wiem czego one takie żółte, ale w smaku były bardzo dobre. Tu się patrzy, następny tam wiąże. Jest pięknie, nie? Kapustki, główki wiążą. Już się robią twarde. A była później dosadzana. Ale no, będzie coś z tego. Będzie kiszona. Będzie jakie piękne kwiatuszki. Nie, śliczne. I o właśnie, kolejna rzecz, patrzcie co to, no. Nie wolno ściółkować skoszoną trawą, bo się wszystko nasiewa, nie? A? Nie pamiętam, kiedy ja ostatni raz to sypałem. No gdzieś tam wyskoczy jakiś kwiatuszek ładny. Ale o, łatwo go wyrwać, na ścieżkę wyrzucić. Będzie nawóz. A jeszcze trochę przyrośnięte.
No patrzcie, no, kapustki mimo wszystko trochę będzie z góry liści do oberwania, ale się bardzo ładnie główki wiążą. Deszczu by się oczywiście jednak przydało. O, tam gdzieś jakiś osecik, ale patrzcie, jak ładnie wychodzi z korzonkiem. Patrzcie, jaki on ma głęboki korzonek. Także warto przysypywać. O, widzicie, ile tam nasionek? A nic się nie wysiewa. Nic się nie wysiewa. Przykryte ładnie. Także można ściółkować jak najbardziej. O, tu kolejne kalafiorki. I też jakaś papryczka udała. Miejmy nadzieję, że ostre. No, jeszcze nie mają tutaj nic zalążków, główek. A tu gdzieś miałem takie ładne kapusty. Tu też kapusta, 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 kapusta. No, patrzcie już, jakie główki się robią. Prawie jak moja ręka. I twarde w środku. To kamienna głowa. O, i takie jeszcze się trafiają te brokuły. Tam dalej chyba nie wiem, czy idę, bo znowu mnie pszczoły atakują. Mam tu jedną taką kochaną rodzinkę, co w przelocie lubi atakować. Już dzisiaj dwa żądła zarobiłem przy zbiorach. No i to co? Szaleje ten arbuzik, ale niestety poopadały. A tu się następny wywiązał, ale ten, co ostatnim razem gdzieś go tu widziałem, to już niestety odpadł. Kiwano szaleje. Tu cukinki stąd wyzbierałem. Tu następne tylko rosną. Tu następne wysiane. Chyba z 2 tygodnie czy 3 tygodnie temu. A tutaj najlepsze. Jaka dzisiaj niespodzianka. Chciałem to usunąć. Czekajcie, muszę, ręki mi brakuje. Są pierwsze meloniki. I powiem wam, że to taki ogórek trochę ładny, na pewno. Patrz, jaka pesteczka. No, w sumie jak ogórek smakują, może trochę kwaśniejszy. No, na końcu kwaśny, z cytrynką. A tu moje pomidoreczki. Kładą się już, bo zobaczcie, jak ile tu nawiązały owoców. No, się rozłamał. Tu jakiś dojrzewa w środku. Już trochę zjadałem ich. Takich półdojrzałych. No ale patrzcie, no pięknie, pięknie to owocuje.
Niestety są mi porażki, bo już są pierwsze objawy zarazy. A ten taki, o, będzie już jakieś te pierwsze jakoś takie właśnie z góry chorują coś tutaj. Ale ogólnie no przearomatyczne pomidorki. To jest zyska. Będziemy czas sobie musieli pooznaczać zaraz. Będzie tutaj tych zielonych, takie ładne. Tutaj jest malinowy retro. Gruntowa, choć au, oset. I tutaj nie ma, te są bardziej okrągłe, ale może się zapyliły z krakowskimi. Będzie malinowy krak. No te właśnie krakowskie. Jest coraz więcej tych owoców. Rosną. Tu dopiero będą zawiązki. O, tu się zawiązały ładnie. Kulki takie. Wiadomo, to na dziko to dziko puszczane. O, tu jakiś się trafi między innymi też malinowy. No ale te krakowskie to pyszne pomidorki. Taki typowy, tradycyjny smaczek pomidora. No a tu dziura, bo tutaj nornica zjadła. No ten będzie piękny taki, kurde. A tu następny taki gigant, ale o, widzicie, już się zaczyna. Już się zaczyna choróbsko. No ale to selekcja. Te są przepyszne, ale to pewnie od nich się zaczęło. To są te, o, gdzieś tu się trafia. Jeszcze nie w pełni dojrzały, ale przepyszne te cherry blaki. No i tutaj się zaczęło. Najwięcej takich pochorowanych. No nic, zobaczymy, ile z tego się uda uzyskać. Czarne kulki. Coraz więcej ich. Na nich nie ma żadnych oznak na razie. Tu wiadomo, jakieś tam poniszczone liście, bo to wala się wszystko o siebie na wietrze. Także pomidor z pola gruntowy. No to zawsze w słońcu, no nie to co szklarnia. Co by w szklarni nie robił, nigdy nie będzie takich pysznych pomidorków. Patrz, takie to tu ładniutkie, no. Kurde, można byłoby liście poobrywać.
No ale za dużo tego. Mi się tutaj chyba z tydzień zeszło. Jakbym miał te wszystkie liście obrywać. Nawet nie dojrzałe, pyszne. A to, już wiem co to jest, to jest ten bawole serce, oksehartki. No, powiem wam, że całe mnóstwo tego tam w środku. No niektóre właśnie nie, no nie wiem co to jest, ale tak chorują. No ale mimo wszystko tych owoców tu jest mega. No widzicie, ten się pewnie zapylił. Pomieszany jest z tamtymi Fiorentingo. Zaraz do nich przejdziemy. I tu chyba też takie, nie, to już typowo takie. Widzicie, serducha. Mimo że to takie zdziczałe te krzaki. To patrzcie, te owoce się naprawdę robią duże, nie? Jest tego tutaj całe mnóstwo. Zobaczcie, jaka tu kiść taka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. A nie, ten już odpada. Także piękne pomidorki. Jak będą tak smakowały jak tamte przecierówki. No na pewno będą. O, tu następny taki pomieszany gigant. No, tylko coś podchorowany. No ale bywa tak to. Czym nie pryskane to i chorują. Ale to pójdzie na nawozik. Zobaczymy, co się da, jak to będzie smakowało. Tu też jeszcze te oksy. Pięknie tu tego się robi. I teraz jak zacznie dojrzewać, to będzie coś widać więcej ich. Tu jeszcze pomieszane. A tak, tu się też chyba pomieszał, bo on taki spaskowany się robi. Z tym Fiorentino. Co to sadzałem, to malinowe retro. Też malinowe retro. No i tu się zaczynają te takie kurde gargamelki. Takie kurde. Bo ostrość coś nie może złapać. Nie, śliczne owocka. I tak samo pyszne tam w środku, w tym gąszczu. Wam powiem, że jest tego całe, całe mnóstwo tej dżungli. Teraz niestety mamy 2 tygodnie takiego chłodu do 15 sierpnia. Ale miejmy nadzieję, że im nic nie będzie. No w końcu gruntowe. Znaczy ile tego się namnożyło. Te wszystkie kwiaty, co wybuchły po tym podlewaniu tą serwatką z tymi probiotycznymi bakteriami. No to normalnie szaleństwo i to wszystko poszło w owoce, nie? Nie są wszystkie takie kiście po kilkanaście, chociaż tu jeszcze o, można takiego liścika przerwać. Jakiś niepachnący.
Gdzieś tu widziałem, taki jest jeden. Ma takie wielkie grona. Ale to pewnie z tamtej strony. No cóż, no pięknie sobie rosną. Cały sierpień mają teraz na dojrzewanie. Deszczyku coś tam jeszcze będzie. Patrzcie, jakie one ładne te owocka mają. Takie, kurde. Widać to? Nie. Aż miło się patrzy, wam powiem. Na taki spontan, jak sobie tu wymyśliłem. To normalnie jestem mega zadowolony. A patrz, te to dadzą. Mega owoce tu jest na tym. Powoli zaczynają dojrzewać. Już od jakiegoś czasu podjadam. A tam następny. A patrz, jakie tu są te grona. Ile to będzie w przecierku. Część pójdzie taka z miks na przecierek, taki miksowany. Część na przecierak. Taki, żeby i do picia był. A tu jakiś mutant. Coś innego. Albo zdziczał bardziej. No coś ma pod spodem tych owoców, bo to wyjdzie w praniu dopiero jak zaczną o kolor łapać. To wtedy będzie wiadomo, ile tego jest. Nie? I trzeba będzie powoli zbierać. Także kurde, obfitość na maksa, nie? Nie spodziewałem się, że to aż tyle tego będzie. Coś trzeba będzie wymyślić, co z tym robić. Ale się na pewno nie zmarnuje. Zobaczymy jeszcze, co teraz będzie z tą zarazą z tamtych. Całą paskudą. Czy nam tutaj uwali te pomidorki, czy nie? Czy tylko tam się rozejdzie? Mam dzisiaj już chęci nic zrobić. Niedziela jest w końcu, trzeba odpocząć. O, tu jest takie ładne grono i to o tym myślałem, patrzcie. Ile tu owocków. Mam nadzieję, że to krzaczek wykarmi, dojrzeją ładnie. Pomidorki, no. Dżungla, ale pięknie rosną. Dynie się wysiały, znaczy no, cukinie. Wszystkie mi powychodziły nowe. Tu widzę, że są też takie, co i koło domu rosną. O, te dynki się ruszyły w końcu. Po tylu miesiącach. O, no coś choruje. Zaraz wywalimy takie.
Niech nie męczy się. Tam jest ładna taka. Jajkitko. To już eleganckie. Ale ta coś tak sobie przyklapła. Ale te już zaczynają dawać czadu. To prawdopodobnie to są te cukinie takie pnące. Jak koło domu, co nie wiedziałem, co to jest. O właśnie to. I to zaczyna, będzie puszczało takie długie pędy. I dopiero na końcach tych pędów, nie tak jak cukinia, że tu przy tym, tylko na samych końcach. I te koło domu to giganty rosną ekspresowo, nie? Ale nie wiem skąd te nasiona, bo to taki miks był. Nie wiadomo co poopisywane, nie poopisywane. Z niektórych powychodziły dynie. A te z pestek dosiewane. O właśnie, to już to jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Tu nie wyszło, siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta i ohoho, jeszcze więcej tam dalej. Także jest pięknie, nie? Tutaj kabaczki już pierwsze zjadłem. Tu się następne wiją. Jest... O, ten też już pewnie nic z niego nie będzie. A może będzie jeszcze. No, z cukiniami też tak jest, że dużo tych owoców odpada. Patisonki. O, tam już następny będzie na jutro. Pyszne te patisonki. Dawnośmy ich w domu też nie uprawiali. Tak, a jeszcze do jutra niech zostanie. Na bieżąco też coś trzeba jeść. Ten najładniejszy krzak to zostawiłem na nasiona. Nie wiem, ile to w takim patisonku nasionek będzie. Może będzie jeszcze parę zostawić na przyszły rok. Tutaj te dynki. Pojawiają się, pojawiają. Tam gdzieś poszły w osety. Na końcu pewnie zaraz wyskoczy. Nie wiem, ile to tych owoców z tego będzie. Tu następna taka śliczna. No te to już piknę. Jakie tu ładniutkie te dynie. Kurde. Jakie pyszne. Tu raz, dwa z jednego krzaka. Tam następna gdzieś się czai mała. A kurde. Sety, zapominam się, że tu w gumiakach dziś już chodziłem, kwiatków zbierałem sobie na herbatki.
Ach, kurde, te osety kochane. No co, a tutaj nic ciekawego, bo tu nic z tego nie wyszło. Zawsze jakaś porażka musi być. Fasola rośnie dobrze. Cebula to bida, ale coś zawsze swoje jest. Te pory to może do jesieni coś urosną, chociaż na wywarek. Może przeplewię zaraz jeszcze. Albo skoszoną trawą podsypię. No ale tu co poradzić, no tu jest po prostu wiór. No coś tam wilgoci na spodzie głębiej jest, zaraz sucho, po prostu jest susza. O, i kochany krwawniczek zabiera. A miejscówka tu niezbyt dobra. Patrzcie te obrazki jakie normalnie szałowe. Ale powiem wam, już parę wiaderek nazbierałem z tych ogórków. Jutro będzie znowu zbieranie. O, jeszcze przegapiłem tego bąbelka. No, bo on taki już się krótki robi. No, a tu następne i tu tak samo już dwa mączylik czy jakieś tam inne badziewie. No ale co zrobić, no? Choróbska są, pryskać tego nie będziemy. Lepiej nasadzić więcej. W końcu się uda jakiś krzew, bo widzicie, nie wszystkie chorują. I za jakiś tydzień, no około 15 tak myślę, co te, które właśnie nie będą miały tej choroby, najdłużej wytrzymają. Trzeba będzie parę ogórasów sobie zostawić na nasiona. Tej te pory. No ale to jest patrząc, kiedy ja coś wsadziłem w marcu albo w kwietniu. No to szału nie ma, nie? Chwasty większe, a już dwa razy chyba obrywałem. Skonsumujemy ogórkę, mam głodny. Nie wiem, jeszcze krwawniczek zbierać. Ale dzisiaj sobie już odpuszczę. Trzeba iść do chałupy. Robić sobie szamkę. To jest spacerek do lasu. Za grzybem. W nocy zimno. W lesie coś wilgoci jest. Jeszcze tam. Jeszcze dziurawiec się trafił. Krwawniczki pięknie rosną. Tam dynki zaczęją dopiero kwiatostany wypuszczać.
Tutaj też się tego nasiało, ale głęboko nie będę wchodził, bo tu w tym sianku jest taki minus, że pod spodem się gady mają gdzie chować. O, gdzie tutaj akurat okryłem. A tu też dynka rośnie. W tej łące trochę tego jest, nie tylko zarasta. Może się przejdę jeszcze z kosiarką zaraz. Bo te co przykryłem wcześniej, albo na grubo, to nawet się ładnie rozwijają. Jeszcze może po jakimś dyńce będzie z tego. Bo jednak widzicie, bez przykrywania, no to ona sobie tak dynia nie radzi, nie? No ale jak na taki siew metodą rzut kil, to i tak całkiem, całkiem. No to tutaj słabo, ale tam dalej, gdzie bardziej wilgotno było, to już się ładne krzewy robią. Coś z tego będzie. I jeszcze tu pomidorki. Tego się nie spodziewałem, że to też coś z tego będzie, bo tu było bardzo sucho. Ale nawet rosną. Ten już kwitnął będzie. Może z owocka jednego da. Fasolka daje rady. Fajnie kwitnie. Tam na wejściu koło dyń kwitnie ładnie. A te coś tam idą na blado. Akurat było bardzo sucho i twardo. Ale jak się uda ładnie wrzesień, to jeszcze trochę owocków będzie z tego. To już nawet jest owocek. Tu chyba znowu te szery. Bo ich miałem najwięcej. No ale raczej już ich sadził nie będę. Może tylko kilka krzewów. Ładnie. No bo to krakowskie. No te na pewno coś jeszcze dadzą. Tu już zapylone. Coś będzie. No dobra. Nie ma co tu więcej filozofować.
Nadciągają tam jacyś zwiadowcy, kładowcy. Wszyscy ciekawi, co tu ten Majiczek wymyślał na tym polu, no. Wujek był ostatnio. Były właściciel. Był w szoku, że tutaj coś rośnie. I tak, o, co wcześniej sadzone. Całkiem, całkiem, no. No i wiecie, no wszystko jest możliwe. Nawet w takim ulepie pomidorek też sobie urośnie. Może jakby to było wcześniej posadzone i trochę przyprawiona ziemia, to byłoby piękniej, nie? Ale dla nauki czego się nie robi. Pracy może i trochę było, ale warto było. Będzie dużo, dużo lżej na przyszły rok. Piękne. No. Sianko na zapas zostaje. Jeszcze mamy kupę tego do zbierania. Te sobie tak jakoś rosną. Tu były te nie krakowskie Black Cherry, tylko one sobie dają owoce, a tamte tego może coś będzie, może nie będzie. No bo tak, bo te były wiercone dziury, a tamte były tylko grzebnięte. O. No to właśnie, to one sobie nie bardzo dały radę. I to tak. Pięknie, nie? Ja jestem w szoku, że to się udało. I że coś tu jeszcze rośnie, nie? Ciągle zobaczymy, co z zarazą. Gdzie to ktoś mi tam na pasiekę pojechał? No to za zwiadowca. Piękne pomidory, także widzicie, można sadzić w łące, nie przejmować się nic. Pomidor, piękny chwaścik, elegancko da sobie radę. I tak hobbystycznie można wyhodować pewnie z pół tony pomidora tu będzie. Warzywek do oporu. Z pszczółkami to tak nie próbujcie, bo strasznie kąśliwe. No ale to tak pszczółki mają, że jak im się wchodzi w drogę, to żądełko lubią zaaplikować. No i co? No i jest pięknie, nie? Życie jak bajka po prostu.